Siema, Milo, właśnie dojechaliśmy do Służewca na tor wyścigowy i dzisiaj wezmę udział w Dniu Zabawy, a teraz idę zorientować się, gdzie jest moje wejście. O jedenastej, czyli za dwie godziny, właśnie w tym miejscu spotkam się z moimi widzami. Się Miłosz Mazur, nagrywam na YouTubie vlogi i udzielam się na Instagramie. Przed chwilą zakończyły się próby, a teraz idziemy nagrywać odcinek na kanał Followers.
Miałeś sesję fotograficzną. Jak się czujesz?
Tak, dobrze.
Jak celebryta? <laughs> Co, mój celebryto? Widzę po tobie mały stresik.
No mały.
Mały. Musisz się, wiesz, troszeczkę yy, rozprężyć.
No ale jak przyjdą widzowie, to będzie dobrze. Pierwszy raz się podpisałem na Paragonie z Biedronki.
O! Będziesz się kojarzył teraz z Biedronką.
Cały czas sportowo, czy będziesz może troszeczkę zmieniał temat?
Na razie sportowo, a później no się zobaczy.
No to ja już się mogę podrzucić, że sam temat hulajnogi wyczynowej już nawet mnie zainteresował, bo oczywiście znam te zwykłe hulajnogi, znam te elektryczne, wspomniałem o tej górskiej, ale nie wiedziałem, że to już zaczyna być wyczynowe, także może właśnie tą drogą, może nawet kiedyś zorganizujesz jakieś zawody dla wyczynowców w hulajnogach, co ty na to?
Może kiedyś.
Także warto poszperać, może na świecie coś takiego się już dzieje, może warto to wziąć do Polski.
Don't know what I say, I'm just trying to have some fun.
Cause all of me love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me.
Wielkie brawa.
Właśnie zakończyliśmy Followers Show. Było mega fajnie, porobiliśmy sobie zdjęcia. Mam nadzieję, że będę na następnym w Gliwicach chyba. No i co? Było mega fajnie, a teraz idziemy coś zjeść. Zamówiliśmy hamburgera i ja mam takiego, a mama ma takiego. Z czym to jest?
Jesteśmy bardzo zmęczeni, tak?
No i jesteśmy bardzo zmęczeni, dlatego teraz się zregenerujemy. Więc my już jesteśmy w drodze do domu, było mega fajnie, jak już powiedziałem, a teraz zatrzymaliśmy się na McDonalda.
I mam tutaj mojego ulubionego McFlurry'a, czyli to, co biorę prawie zawsze. Jak jestem w Macu, to jest McFlurry jagodowy, jagodowo-waniliowy, nie, śmietankowy. No i bardzo polecam. No, dojechaliśmy do Piotrkowa. Siema, to jest drugi dzień po Followers Show i dzisiaj moja mama ma urodziny. Idę właśnie teraz z Marcelem kupić mamie prezent i tort. Mama, moja mama o niczym nie wie. I zaraz zobaczycie, jak to będzie wszystko wyglądać. A teraz idziemy do galerii, żeby mamie coś kupić. I widzimy się już w galerii.
Milo, ty idziesz y, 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 po tort do Sowy, a ja do Reserve już idę dla, ode mnie kupić prezent.
Jesteśmy właśnie w Reserve, żeby coś kupić mamie. I Marcel już patrzył na stronie jakieś łańcuszki, więc zaraz chyba kupimy.
You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name.
No, Marcel tam sobie jeździ. Kupiliśmy już prezent dla mamy, pokażemy wam później. A teraz idziemy właśnie po tort do Sowy.
Właśnie sobie pięknego torcika i torcik ogólnie jest przecudowny, a więc jest ekstra. I tylko czekam, jak babcia Ewa przyjdzie, bo ma zapalniczkę. My tutaj mamy świecę, ja już kupiłem tort. Miłosz, zamówiłeś? Zamówiłeś? A dobra, nie słyszy nas. Mamy już świeczki i po prostu nasza mama mówi, że jest królową i ma osiemnaście lat, oczywiście dla żartów i ten. I właśnie mamy świeczki, ale osiemnaście lat. I do za chwilę. Widzicie, tam jest już. Zaraz zobaczę. O nie, o nie, patrzcie, co jest.
Byliśmy już w Sowie i kupiliśmy tort. Pokaż Marce tort.
Gdzie?
Mamy tort. Kupiliśmy tort i on kosztował siedemdziesiąt trzy złote, a jest malutki. Kupiliśmy sobie No, i kupiliśmy sobie też y, etui i lody dla mamy.
Dla, co się nie robi dla mamy? Znaczy ja kupiłem, znaczy dla mnie, ode mnie jest prezent y, etui, a od Miłosza tort.
No, i jesteś z nami babcia.
Aha, i te z...
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz. Żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
Żyje nam. A kto?
Mama! Ewa, przywitaj się.
Jak zwykle. Dzień dobry, witam was.
Tak, witam. Jesteś Mati i teraz właśnie idziemy do domu. Mam jeszcze świeczki z...
I zapalniczkę, bo babcia ma.
Tak, i mam z liczbą osiemnaście.
No, więc to będzie takie też śmieszne. No i co? No i nic. I tego vloga tak nagrywam mega chaotycznie, ale no tak jakoś nie, nie mieliśmy czasu, żeby go tak no, zmontować.
Ja jeszcze muszę zjeść loda.
O tak. Poczekaj.
Ogólnie byśmy kupili czekoladowy, ale mama nie lubi czekolady.
No. A w tą, żeby nie, nie zrobił osiemdziesiąt jeden.
<laughs> Dobrze, tak.
Dobra. Tutaj w tą?
Tak.
Wbijamy?
Tak.
A, i jak coś, to bierzemy osiemnaście, bo tak jest, no śmiesznie.
Tak. Dobrze, specjalnie, tak?
Albo, no osiemnaście, gdzie, gdzie to jest ósemka tutaj, bo o jest.
Osiem.
Dobra.
osiemnaście, tylko, a to będzie działało?
Oczywiście mi piękny jest ten tort.
Patrz, bo to są tak, a będzie, będzie, będzie ciuciu.
A ta jest grubsza, a z- nie znajdziesz y, cieńszej?
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat. Niech żyje, żyje nam. Sto lat.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze
Jeszcze raz,
Jeszcze raz.
raz, jeszcze raz.
jeszcze raz, żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Żyje nam, a kto?
Kto?
Mama!
Mama!
Wariaty, a wiecie, że ja w tym roku skończyłam dziewiętnaście? <laughs> A nie osiemnaście? Dziękuję. A ja właśnie miałam dzwonić po was. O lekcji, dziękuję moje tu.
Mamuś? A teraz czas na prezenty.
O, pantera! Taka modna w tym sezonie.
Mati, idź życzenia składaj.
Dziękuję.
Od Miłosza też.
Od Miłoszka dziękuję, moje kochane moje. Widzisz?
Tak?
Dobrze Milo mówiłeś, że no.
E, I babcia była przy tym. E, sto lat!
Nie lubi żadne dziecko.
No.
Mati, przepraszam.
No, powiedz życzenie.
Na głos nie mogę.
Trudno.
Sto lat! Sto lat!
No.
Co ja sobie, no... No już mam.
No dmuchnij. Ale się nie spełni, bo ja to powiem na głos. Żebyśmy byli grzeczniejsi i dobrze uczyli.
Hmm, to było moje życzenie. <laughs> Wiesz co, nie ubiło mi się ten. Nie wiem, dlaczego mleko się nie ubiło.
E.
Yy, no. Proszę się.
Ej, a to jest... Co? Patrz! Patrz tu, czekaj, chodź po śladu. Patrz. Widzisz co nie?
Mamuś, mogę kroić już dam na krojenie.
Patrz. Ale to fascynujące.
Tak. No, więc my już skończyliśmy imprezę. Mama była bardzo zadowolona, ja się cieszę. Tutaj teraz sobie chłopaki grają.
A ty, a to no. Najlepsze.
Ja tutaj przed chwilą odrobiłem lekcję. Jeszcze mi tam trochę zostało. Pogoda jest wyśmienita, dlatego idę na skate'a. Dobra, słuchajcie, szybka akcja. Zrobiłem właśnie whip bara u nas na parku i y, chciałem to nagrać po prostu. Nie miałem kamery, dlatego szybko jechałem do domu po kamerę. I zaraz mam kamerę, żeby nagrać na mojego Instagrama, który wam się wyświetli tutaj. Milo Mazur dwa tysiące sześć. A teraz lecimy. Już się robi ciemno, a ja przed chwilą wróciłem ze skateparku, wróciłem do skateparku, a teraz y, idę robić, kończyć lekcję i montować ten film. Dlatego muszę zrobić lekcję i jeszcze zmontować ten film i jeszcze zmontować ten klip na Insta. Elo.